Ramblach takie potwory stoi. I tutaj pan się fotografuje. O, jak go wziął. O, ho, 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 ho. Jak pięknie. A może ty chcesz? Chcesz iść do niego? No przytul się, popatrz, popatrz. Popatrz, idź do niego. Nie, nie potrzeba nic, idź tak, bezpłatnie. No, idź, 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 no idź przecież. Nie potrzeba, nie potrzeba nic płacić. Nie potrzeba nic płacić. Wszystko jest przy pomniku Kolumba. O właśnie. Nic nie trzeba było płacić.
Tam wszyscy wrzucają.
Piękne palmy. Wycieczka szkolna.
Where's the teacher?
Jeszcze chciałem sfotografować, jak wagonik będzie jechał, ale nie wiem czy... O, jedzie, jedzie, jedzie wagonik. Jedzie wagonik. Jedzie wagonik. Jedzie wagonik, jedzie, jedzie, widać go, oj jak jedzie kolejka linowa z Barcelonety, z plaży na wzgórze Montjuic. O, jedzie kolejka, jak ładnie wygląda. Proszę popatrzeć, kolejka linowa. Można wjechać na szczyt góry. Do tej wieży teraz dojeżdża. Ot, taka kolejka linowa. Oho. A tam z kolei ten budynek to dworzec morski w remoncie obecnie. Dworzec morski. I dalej przystań jachtowa, widać jachty. Bardzo dużo jachtów. Ciekawe obiekty morskie. No i kolumna Krzysztofa Kolumba od tyłu zrobiona. W tej chwili od tyłu.